Cześć kochani, tu Rita z Pracowni Literackiej. Dzisiaj przychodzę do Was z materiałem, w którym zawarłam rady związane z tym, jak przygotować się do matury w wakacje. Wyobrażamy sobie, że po prostu jesteście na jednych z moich korepetycji i przychodzicie do mnie z takim prostym pytaniem. Rita, chciałbym się pouczyć, chciałabym pouczyć się trochę w wakacje. Jak to skutecznie zrobić? Ja dzisiaj chcę Wam doradzić i właśnie wyobrazić sobie, że jesteśmy w takiej bliskiej relacji. No bo co, pracownia to właśnie tego typu zajęcia, korepetycje i kreatywne pisanie, ale też sklep z notatkami do lektur ogwiazdkowanych, więc jeżeli potrzebujecie tego typu materiałów, to serdecznie Was zapraszam. Przeczytajcie także w opisie filmu o newsletterze, a my teraz lecimy w stronę wakacyjnych rad. Zacznijmy od planu nauki. Ja swoje rady oparłam tutaj na książce Siła nawyku oraz na mojej wielomiesięcznej aktywności i oglądaniu kanału Matta D'Avelli, bo stamtąd te porady po części wzięłam i dołożyłam oczywiście to, co wynika z mojego doświadczenia i obserwowania, na ile ta wakacyjna nauka udawała się moim uczniom w poprzednich sezonach. Słuchajcie, ja będę sobie zerkać, pozwólcie, bo mam to wypisane w punktach. Przede wszystkim wyobraźcie sobie, gdzie i kiedy będziecie się uczyć. Chodzi mi o to, aby rzeczywiście pomyśleć, kiedy ta nauka będzie miała miejsce. Nie żyć w takim przekonaniu, że Wy się będziecie uczyć w wakacje, ale kiedy w wakacje? I to jest pytanie, czy będziecie robić to po na przykład porannym spacerze z psem, czy po, nie wiem, wyjściu na bieganie, czy po prostu po śniadaniu, czy też wolicie działać wieczorami, bo jesteście takim typem. Chodzi o to, aby tę Waszą naukę połączyć z czymś, co już w Was istnieje, z jakimś nawykiem, który już u Was działa, bo wtedy macie taką gwarancję, że na przykład bezpośrednio po spacerze z psem siadacie do ogarniania języka polskiego. To będzie wtedy dużo łatwiejsze i Wy, wyobrażając sobie, kiedy to będziecie robić, naprawdę zyskacie na skuteczności. Zrobiono nawet taki eksperyment właśnie ze studentami. Część z nich poproszono o to, aby wyobrazili sobie, kiedy pracę zaliczeniową, zdaje się semestralną, będą pisać. I oni jakby zwizualizowali sobie ten proces, dokładnie zaplanowali, kiedy to ma być i skuteczność ich pracy i jakby ich działań była dużo wyższa niż tej grupy studentów, która po prostu stwierdziła, że tę pracę napisze. Od Matta D'Avelli wiem jeszcze o tym, abyście, jakby mam taką radę, abyście nie robili sobie więcej niż 2 dni przerwy, kiedy na przykład ustalicie, że będziecie się uczyć co drugi dzień. W takim jakby ta bariera, ten bufor pomoże Wam w nieporzucaniu tego projektu. Jeżeli któregoś dnia po prostu Wam się nie będzie chciało usiąść do nauki, to robicie sobie dodatkowy dzień przerwy, ale nie przekraczacie tych dwóch. Kolejna sprawa to znalezienie takiej osoby, której będziecie mogli raportować swoje postępy w wakacyjnej nauce i albo jakby i lub stworzenie takich aktywności wraz z grupą znajomych, które służyłyby właśnie tej wspólnej nauce, czyli nie uczycie się jakby sami zamknięci w czterech ścianach, ale organizujecie rozmaite wyjścia, zaraz Wam powiem, gdzie możecie iść i po co, które są właśnie formą miłego spędzania czasu i dzięki temu też uczycie się i kolejne punkty z Waszej checklisty odznaczacie. Chciałabym Wam też zalecić zaplanowanie małej liczby aktywności, ponieważ z doświadczenia wiem, że jeżeli ktoś mówi mi, że w wakacje planuje przeczytać, nie wiem, 15 lektur albo 10 lektur, zrobić jeszcze z nich notatki, powtórzyć epoki i generalnie rzuca tutaj tysiącem zadań, to zazwyczaj ta nauka się nie udaje, bo jest jej po prostu zbyt wiele. W wakacje musimy też odpocząć, to jest jakby główna rola wakacji i to Wam także polecam, to znaczy umieszczenie w Waszym planie wakacyjnym wszelkich wyjazdów, wolnych wieczorów bądź poranków, a także zdarzeń nieprzewidzianych, to znaczy wpisujecie sobie w Wasz plan, że przecież któregoś razu może ktoś do Was przyjechać, Wy możecie wyjechać gdzieś niespodziewanie i cały plan chwilowo zawieszacie, bo to, co jeszcze ważne i na co chciałabym zwrócić Waszą uwagę, to powracanie do nauki nawet wtedy, kiedy zrobicie sobie więcej niż 2 dni przerwy, kiedy coś pójdzie zupełnie nie po Waszej myśli, bo to o te powroty chodzi, a nie o to, żeby za każdym razem móc powiedzieć każdego wakacyjnego dnia, że zrobiliście tysiące rzeczy. Od strony technicznej plan to może być po prostu tabela, dokument w dokumentach google'owych, notatka w Waszym telefonie, czy zwykła plansza albo kartka, gdzie wypiszecie tygodnie, jakie macie i materiał, który przyporządkowujecie albo do każdego z tygodni, albo wręcz do każdego z dni. Zachęcam Was, żebyście nie robili takiego zbyt dokładnego planu, bo bardzo łatwo w nim się potknąć, oraz żebyście wybrali priorytety w Waszej wakacyjnej nauce. Być może niech będą to 3, zazwyczaj dobrze, kiedy priorytety mają taką liczbę niezbyt przytłaczającą, 3 lektury albo 3 zagadnienia, na których totalnie Wam zależy i wtedy to jest dla Was najistotniejsze może w całych wakacjach, a możecie też sobie wypisywać na przykład 3 priorytety na każdy tydzień. To także powinno pomóc. I ostatnia z rad związana z planem nauki brzmi w ten sposób. Zróbcie sobie archiwum albo przynajmniej opracujcie jakiś sposób zapisywania tego, co polonistycznie w wakacje zrobiliście. Czy to będzie folder na komputerze, telefonie, czy po prostu notatki albo jakiś segregator. Chodzi o to, aby po Waszej aktywności został wyraźny ślad, żebyście nie mieli później wrażenia, że tak naprawdę nic w te wakacje nie zrobiliście, albo żebyście też nie zapomnieli o tym, co robiliście, bo za chwilę pokażę Wam chociażby profile instagramowe warte śledzenia, no a wtedy rzeczywiście jakiś ślad, jakieś zapisanie tego, co robiliście, się przyda. No i te kochane Instagramy. Słuchajcie, Storia dell'Arte, profil, który publikuje dzieła sztuki, przepiękne zresztą, jakie możecie sobie scrollować i oglądać. Będzie to wpadać na Waszą tablicę, czy jak to się tam nazywa. No i co? Gotowy kontakt z obrazami. Znowu zapisujecie albo robicie print screen, ląduje to w Waszym folderze, żeby Wam nie uciekło. I tu dziękuję mojej uczennicy, która we wrześniu, Weronice, która we wrześniu pokazała mi ten profil, bo super. Śledźcie sobie też blogerów książkowych, którzy polecają nowości i dzięki temu będziecie mogli wybrać sobie jakąś książkę spoza kanonu lektur, która być może Was zainteresuje, a jak już wiecie z moich poprzednich filmów, zawsze książka przeczytana tak z autentyczną pasją jest przez Was dobrze rozumiana i zwłaszcza na maturze ustnej, chociaż na pisemnej także korzystacie z niej z wielką satysfakcją, pewnością siebie i po prostu mówicie o niej zdecydowanie pewniej, bądź piszecie zdecydowanie pewniej niż o tych książkach, co do których sympatii nie czujecie, do których sympatii nie czujecie albo których po prostu nie do końca rozumiecie. Na tej samej zasadzie polecam śledzić profile wydawnictw, na przykład Czwarta Strona czy Znak. Czwarta Strona ma to do siebie, że prowadzi swoje media tak dość atrakcyjnie, powiedziałabym. Mają tam live'y, mają Insta Stories, pojawiają się oczywiście zdjęcia i to także jest sposób na to, abyście wpadli na trop książki, jaką chcecie przeczytać. I znowu nie bierzemy ich zbyt wiele, 2, 3, chyba że jesteście typem czytacza, ale 2, 3, czy nawet dwie, czy nawet jedna taka dodatkowa książka, ale właśnie wybrana i przeczytana z pasją wystarczy. Dołożyłabym jeszcze do tych instagramowych poszukiwań analizę hashtagu matura język polski. Tu oczywiście większość z Was pewnie zna maturę po ludzku czy filolożkę. To są fajne profile, dziewczyny robią niezłą robotę. Tych Profili instagramowych jest dużo więcej, nawet wśród tych mniej popularnych. I tutaj myślę, że to się oczywiście zmieni. Polecam Trudny język polski Kasię, która jest wieloletnią egzaminatorką, ale też ma taki nawyk wrzucania w Insta Stories plansz z jakimiś poprawnościowymi zagwozdkami, więc możecie dzięki temu doskonalić swój język i sprawiać, że będziecie pisać i wypowiadać się w bardziej poprawny sposób. A teraz przechodzimy do kategorii oglądaj. Co oglądać w wakacje? Polecam Wam cykl wykładów dla maturzystów publikowany przez Instytut Filologii Polskiej, nie tylko <laughs> dlatego, że tam studiowałam, ale także dlatego, że są to, albo przede wszystkim dlatego, że są to ciekawe, wartościowe materiały, które pokażą Wam, jak wykładowcy uniwersyteccy mówią o zagadnieniach maturalnych, rozszerzą Wasz horyzont, bo to nie jest takie mówienie nauczycielskie, ale mówienie jeszcze z większą jakby pasją i też z ogromną erudycją. Mam nadzieję, że Wasza percepcja da radę, ponieważ rzeczywiście większość z wykładowców mówi naprawdę ciekawie i w takim odpowiednim tempie, więc serdecznie Wam polecam te materiały. Merytorycznie cacko. Jeżeli już jesteśmy przy działalności Instytutu i UAM-u, to polecam Wam także taki cykl Słowa od nowa, wykłady profesora Piotra Śliwińskiego, także wykładowcy właśnie na polonistyce, który mówi tam o wybranych książkach, czy też nawet utworach poetyckich. To pomaga wszystkim tym, którzy o poezji będą chcieli albo musieli pisać na maturze, albo analizować ją w trakcie matury ustnej. Pokazuje też, jak do wiersza podejść, co w wierszu zauważyć, jak w ogóle o poezji się tak naprawdę mówi. I to ciekawy kontekst. Nie musicie też oglądać wszystkich tych wykładów, wiecie, od początku do końca. One są akurat krótkie, kilkunastominutowe, ale gdyby ktoś poczuł, że chce kolejnych inspiracji, to poprzeskakujcie sobie, poznajdujcie nowości, a dzięki temu zainspirujecie się, gwarantuję Wam. Z takich oczywistości, no to mamy VOD i teatr telewizji. Tam jest wręcz cała taka zakładka i kategoria. Większość szkolnych lektur w postaci właśnie teatru zrobionego dla telewizji jest tam przeanalizowana, pokazana. Dużo zyskujecie, możecie umówić się ze znajomymi, kupić popcorn i za po prostu cel ustalić sobie, że przeżyjecie i obejrzycie całość. Kolejna sprawa, no to Netflix, HBO albo CDA. Tam macie filmy, seriale. Ja też zrobiłam o tym swój własny materiał, co polecam. Wakacje to doskonała szansa na to, aby właśnie któryś z tych seriali bądź filmów obejrzeć.
I to, o czym przypominam raz jeszcze, to zostawić po tym oglądaniu ślad, czyli sporządzić albo krótką notatkę w wersji pisanej, albo nawet nagranie na dyktafonie, cokolwiek, żebyście później pamiętali, co zrobiliście i mieli taką własną bazę danych. A teraz mój ulubiony punkt, czyli spacery. Spacery po mieście. Jeżeli mieszkacie w Poznaniu, Warszawie, w jakimś większym mieście, to bez problemu możecie po prostu wyjść z domu i zobaczyć wiersze bądź też murale, jakie są w mieście zawarte. I teraz w Poznaniu chociażby Jeżyce mamy Zbigniewa Herberta, na Kościelnej mamy Słowackiego, nieco dalej, czy wcześniej na Małych Garbarach, mam nadzieję, że jeszcze jest Stanisław Barańczak i jego utwór. Jeżeli jesteście spoza takich miejscowości, to możecie raz, raz zrobić sobie wycieczkę i wtedy jedziecie do miasta, idziecie właśnie śladem tych wierszy oraz wędrujecie do muzeum, to moja kolejna rada, dosłownie raz. W tym muzeum wybieracie znowu nie więcej niż jedno, dwa dzieła sztuki, jakie w jakiś sposób Was rzeczywiście ujęły, rzeczywiście się Wam podobają, rzeczywiście jesteście w stanie je zapamiętać. Robicie sobie, no nie fotkę, ale robicie sobie notatkę, zapisujecie to sobie i to jest dzieło sztuki, z którym rezonujecie, które możecie z tego spaceru, jednego nawet polonistycznego spaceru w wakacje zachować. Natomiast jeszcze pytanie, no skąd te wiersze i murale albo w ogóle street art brać? Jeśli chodzi o Poznań, to tutaj Tomek Bombrych zrobił genialną robotę. To się bodajże nazywa Z bliska, z daleka. I macie do pobrania, oczywiście wszystkie linki będą pod filmem, mapę poznańskich murali, więc możecie zrobić sobie taką zaplanowaną trasę, co jest genialne. No a murale są jak najbardziej do wykorzystania na obu maturach jako przykład tekstu kultury. Takie pytania wręcz pojawiały się w zadaniach stworzonych dla Was przez mądre polonistyczne głowy, więc mamy dowód na to, że mural jest absolutnie maturalnie bezpieczny. Kolejna sprawa to odpowiedź na pytanie, czego słuchać. Nie odkryję Ameryki, zachęcając Was do słuchania audiobooków obecnych chociażby na YouTubie albo też w innych aplikacjach, nie wiem, Virtualo albo cokolwiek innego. Natomiast myślę też, że część z Was albo zdecydowana większość zna słuchowiska, w których przede wszystkim dramaty zrobiła grupa filmowa Darwin i Mietczyński i tam mamy Szewców, tam mamy Antygonę, zdaje się, Moralność Pani Durskiej i Romeo i Julia, tego jestem pewna, więcej można sobie jeszcze zobaczyć, więc to jest taka podstawa. Kiedy idziecie na spacer, robicie cokolwiek, możecie sobie te audiobooki przyswajać, ale mam jeszcze taki pomysł na wiersze w postaci piosenek hip-hopowych i tutaj mamy projekt Poeci 25, już o nim mówiłam w filmie, gdzie analizowałam hip-hopowe numery, natomiast raz jeszcze Wam polecam, słuchajcie, Reduta Ordona zrobiona przez Trzeci Wymiar tak się wwierca w głowę, Że stanowi później doskonały przykład do cytowania na maturze. I właśnie jeśli o tych cytatach mowa, to właśnie piosenki, przepraszam za powtórzenie, bo właśnie, to piosenki świetnie, głęboko zapadają w pamięć i dzięki temu istnieje większa szansa na to, że rzeczywiście podczas pisania Waszej pracy będziecie w stanie cytować. Jeśli chodzi o mariaż poezji i śpiewu, no to tu mam oczywiście poezję śpiewaną i generalnie wszystko, co zrobił Grechuta albo Krystyna Janda, czyli Marek Grechuta, Krystyna Janda, albo też Michał Bajor, jest zazwyczaj doskonałej jakości i może się przydać na maturze. Tu już od Was zależy, czy będziecie rezonować z takim typem tekstów kultury, czy wolicie po prostu sobie posłuchać hip-hopu opartego na wierszach. No i docieramy do punktu czytaj, czyli do tego, co czytać, jak czytać. Przede wszystkim wszyscy zamieszkujemy w wakacje na wolnychlekturach.pl, bo tam mamy dostępne treści właśnie lektur szkolnych w przeważającej części. Nie ma tylko paru, ponieważ nie minął jeszcze ten czas, który musi minąć, aby lektura była dostępna dla wszystkich. Poza wolnymi lekturami polecam Wam też korzystanie z wyszukiwarki w Google'ach Google Books. Jeżeli chcecie znaleźć jakąś konkretną książkę, wystarczy, że tam wpiszecie tytuł i już od razu linki do tej książki się Wam pojawią, no bo zazwyczaj jak wpisujemy w ogólną wyszukiwarkę, to musimy oddzielić ziarna od plew, czyli pominąć trochę linków z jakimiś streszczeniami albo, nie wiem, wpisami blogowymi, żeby dojść do tekstu książki. W Google Books jest łatwiej. Polecam Wam także zapoznanie się z wybranymi tekstami polskich noblistów, bo to zawsze w cenie i nikt Wam nigdy nie zarzuci, że nie jest to ambitny przykład. Oczywistym wyborem jest Olga Tokarczuk, ale możecie sięgnąć nieco dalej. Wisia Szymborska czy Czesław Miłosz to są także super przykłady. Zachęcam Was też do zrobienia z siebie specjalisty od wybranego twórcy. Może być to noblista albo jakieś bardzo znane nazwisko, takie nawet szkolne, nie wiem, Różewicz, Herbert. Wybieracie sobie poetę, którego trawicie. Tutaj zazwyczaj Wisia Szymborska jednak wygrywa. I analizujecie kilka jego wierszy, wręcz kilkanaście, może nawet jakieś tomiki. No nie chcę mówić, że wszystko, ale naprawdę zdecydowaną większość i jesteście, plus jakieś tam krótkie info o biografii i dzięki temu totalnie tę osobę jakby ogarniacie jej twórczość, jesteście w stanie z pewnością siebie odwoływać się do tej postaci. I to jest także z mojego doświadczenia. Ja pisałam licencjat związany z twórczością Michała Witkowskiego i przeczytałam go całego, plus oczywiście, wiecie, wszystko inne, naoglądałam się wywiadów i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, teraz rzeczywiście, kiedy mowa o Witkowskim, to nawet po tych minionych latach jestem w stanie rzucać po prostu tytułami, bo mam go ogarniętego. Polecam Wam też zaglądanie do książki Magazyn do czytania, takiego czasopisma, dotyczącego właśnie czytania i pisania, bo już krótka analiza wybranych artykułów pozwoli Wam zobaczyć, jak pisze się o literaturze i zwłaszcza tym z Was, którzy przygotowują się do matury rozszerzonej, może dać bardzo ciekawe wyobrażenie na temat tego, jak chociażby rozprawkę rozszerzoną można napisać. I ostatni punkt, o którym już wspominałam, to czytanie dla przyjemności, zadanie sobie trudu i znalezienie takiej książki, która da Wam tę radość, bo jak już mówiłam, to będzie taki Wasz as w rękawie. Na pewno dzięki tej książce będziecie sobie lepiej radzić na maturze i pisemnej, i ustnej. No a teraz jeszcze inne sposoby na takie merytoryczne ujęcie tematu. Zaczęłabym na Waszym miejscu także od oglądania filmików na YouTubie, które dotyczą matury poprzedniej. Ja tu polecam swój kanał, ale oczywiście są też inne, więc zerknijcie tam, gdzie Wam wygodnie. Wakacje to też dobry moment, aby przeczytać poradniki związane z pisaniem rozprawki, czy zapoznać się z informatorem maturalnym albo dodatkowymi materiałami, jakie upublicznia CKE i w ogóle z zapoznaniem się ze stroną CKE. To jest kopalnia wiedzy, która pozostaje dla większości maturzystów nawet do ostatnich dni przed maturą zupełnie nieznanym źródłem. Pytają o to, skąd brać arkusze, właśnie stamtąd oraz ze strony arkusze.pl, to Wam jeszcze polecam. I to CKE jest w ogóle niewykorzystane. A teraz jak macie wakacje, możecie sobie poklikać na tej stronie, zobaczyć, co tam w ogóle jest, co Was interesuje i dzięki temu po pierwsze już zapoznacie się z częścią wakacje, a po drugie możecie bez problemu wrócić do tych kwestii później, bo po prostu wiecie, gdzie one są. Byłabym też za tym, żebyście najpierw nadrobili to, czego nie wiecie z gimnazjum albo znaczy z poprzednich etapów edukacji, czyli zapoznali się z tymi lekturami właśnie jak Zemsta, Dziady część druga, wybrane bajki Ignacego Krasickiego, wybrana powieść historyczna Henryka Sienkiewicza i zapomniałam, co jest jeszcze. A, Janek Kochanowski. I tam mamy treny pierwszy, piąty, siódmy, ósmy, zdaje się, jakieś jeszcze pieśni. Więc to są te lektury, na jakie później w trzeciej klasie nie będziecie mieć czasu. A teraz jest możliwość, abyście w spokojnej atmosferze wakacyjnej wrócili do tych pozycji, zrobili sobie właśnie krótkie notatki, żeby mieć coś do waszego archiwum i tak jakby wyrównali ten swój poziom. Czyli ja bym była za gimnazjum i za pierwszą, drugą liceum świetnie ogarniętą, uzupełnione lektury, jakich nie czytaliście, a niekoniecznie wybieganie w przyszłość, bo mam wrażenie, że jednak szkolna analiza tekstu literackiego, pewna aparatura pojęciowa, jaką stosują nauczyciele, przyda się Wam rzeczywiście bardzo i sprawi, że będzie Wam łatwiej zrozumieć i ogarnąć treść tych nowych lektur. Kolejna sprawa to dzienniczek błędów i tutaj dziękuję pani od chemii, bo ona mi o tym jakoś przypomniała, ona chyba nawet nie wie, że to zrobiła, ale w jednym z jej stories było coś takiego. Mianowicie Kiedy robicie już arkusze maturalne, bo to także Wam polecam, właśnie znajdziecie je na CKE między innymi, czy na arkusze.pl. Być może zauważycie, że pewien typ zadań Wam wybitnie nie idzie. Możecie to zauważyć, ponieważ zarówno CKE, jak i arkusze.pl zawierają też odpowiedzi do matur, zwłaszcza do części czytania ze zrozumieniem. Tam łatwo sobie sprawdzić, nawet będąc maturzystą, czy piszecie, myślicie właściwie, czy nie. No i do czego zmierzam? Wypisujcie sobie te zadania i te typy zadań, które są dla Was szczególnie trudne. Dzięki temu po paru tygodniach będziecie mieć wykaz tych materiałów albo może wykaz tych zagadnień, które sami powinniście ogarnąć i popracować nad nimi po to, aby lepiej Wam ta nauka maturalna szła. Więc ten dzienniczek błędów jest dość dobrym pomysłem. Kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że wyniesiecie z niego chociaż jedną małą radę, jakiej nie byliście świadomi wcześniej. Zapraszam oczywiście do mojego newslettera, do subskrypcji kanału, do kontaktu ze mną na Instagramie, bo tam pytam Was o to, jakie materiały chcecie w filmach zobaczyć. Bądźmy w kontakcie, pamiętajcie o sklepie online i co? Przygotowujemy się już powoli do kolejnej matury. Pa, pa!